Wyobraź sobie, że budzisz się o trzeciej nad ranem bez żadnego powodu. Dom jest cichy, ale czujesz, że coś jest nie tak. Powietrze wydaje się gęstsze, a cienie w kątach pokoju zdają się poruszać same z siebie. Próbujesz wrócić do sna, ale niepokój rośnie w twojej duszy jak ciemna fala. Czy to tylko wyobraźnia, czy może twój dom stał się polem bitwy duchowej, o której nie masz pojęcia? Ojciec Pio, święty, który przez całe życie zmagał się z bezpośrednimi atakami demonicznymi, ostrzegał swoich duchowych dzieci. Szatan nie atakuje tylko duszy. On atakuje miejsca, w których mieszkają dusze. Te słowa, wypowiedziane w konfesjonale klasztoru San Giovanni Rotondo, zawierają prawdę, która może odmienić twoje zrozumienie duchowej walki toczącej się wokół ciebie każdego dnia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre domy emanują pokojem, a inne sprawiają, że czujesz się nieswojo już po przekroczeniu progu? Dlaczego w niektórych miejscach modlitwa przychodzi z łatwością, a w innych słowa zdają się ginąć w pustce? Ojciec Pio, który posiadał dar rozpoznawania duchów, widział to, czego my nie dostrzegamy, niewidzialną walkę między światłem a ciemnością, która toczy się w naszych domach. Tego wieczoru, gdy usiadasz do kolacji z rodziną, spójrz uważnie na swoje otoczenie. Czy zauważysz subtelne znaki, które ojciec Pio opisywał swoim penitentom? Czy rozpoznasz duchowe sygnały ostrzegawcze, które mogą uratować twoją rodzinę przed wpływem zła? To nie są średniowieczne przesądy ani fanatyzm religijny. To rzeczywistość duchowa, którą święty człowiek noszący stygmaty Chrystusa obserwował przez dekady bezpośredniego kontaktu z mocami ciemności. Ojciec Pio nie mówił o demonach teoretycznie. On z nimi walczył. Nie opisywał duchowej wojny z książek. On ją toczył na własnym ciele i duszy. Demon używa każdego przedmiotu, każdego kąta, każdego cienia, aby zasiać niepokój w domach wiernych, powiedział pewnego dnia do grupy pielgrzymów. Ale jak rozpoznać te subtelne infiltracje zła? Jak odróżnić zwykłe problemy codzienne od duchowych ataków, które mogą stopniowo niszczyć harmonię twojego domu? Istnieje pięć konkretnych znaków, które ojciec Pio zidentyfikował jako nieomylne sygnały obecności demonicznej w domu. Znaki te są tak subtelne, że większość ludzi je ignoruje, przypisując je stresowi, zmęczeniu czy przypadkom. Ale święty z Pietrelciny wiedział lepiej. Jego nadprzyrodzona percepcja pozwalała mu dostrzec to, co ukryte przed zwykłymi oczami.
Czy twój dom jest bezpieczny? Czy twoja rodzina jest chroniona przed duchy, które pragną zakłócić waszą jedność i wiarę? A może nieświadomie pozwalasz na obecność sił, które systematycznie osłabiają duchową obronę twojego najświętszego miejsca na ziemi? Pierwszym krokiem do duchowej obrony jest rozpoznanie wroga. Ojciec Pio uczył, że ignorancja w sprawach duchowych nie chroni. Przeciwnie, czyni nas bardziej bezbronnymi. Ten, kto nie wie, że toczy się wojna, już ją przegrał, mawiał do swoich duchowych dzieci. Dzisiejszej nocy, zanim położysz się spać, zapytaj siebie, czy mój dom jest prawdziwie błogosławionym schronieniem, czy może stał się miejscem, które nieświadomie udostępniam siłom, które chcą mi zaszkodzić? Odpowiedź na to pytanie może odmienić nie tylko twoje bezpieczeństwo duchowe, ale także przyszłość twojej rodziny. Aby zrozumieć ostrzeżenia ojca Pio dotyczące demonicznej obecności w domach, musimy najpierw zgłębić teologiczną prawdę, którą większość katolików ignoruje. Nasz dom nie jest po prostu budynkiem, jest duchową twierdzą, którą musimy aktywnie chronić. Święty Tomasz z Akwinu w swojej Summa Theologiae wyjaśnia, że demony jako czyste duchy nie są ograniczone przestrzenią fizyczną w taki sposób jak my. Mogą oddziaływać na materię i miejsca poprzez swoją duchową moc. Co kluczowe, mogą przywiązywać się do konkretnych miejsc, przedmiotów i osób, tworząc to, co teologowie nazywają duchową obecnością lokalną. Ojciec Pio, posiadający niezwykłą zdolność percepcji duchowej, widział tę rzeczywistość na co dzień. Opisywał swoim współbraciom, jak demony wykorzystują przedmioty, miejsca i nawet układy mebli, aby stworzyć punkty zakotwiczenia w naszych domach. Szatan jest strategiem, mawiał, nie atakuje chaotycznie, ale metodycznie tworzy bastiony w miejscach, które powinny być najświętsze. Święta Teresa z Awili w Twierdzy Wewnętrznej pisze o duchowej walce, która toczy się nie tylko w duszy, ale także w przestrzeni fizycznej, gdzie żyjemy. Wyjaśnia, że nasze otoczenie może albo wspierać życie duchowe, albo je osłabiać. Dom może stać się miejscem, które przyciąga łaskę, lub przeciwnie, przestrzenią, która blokuje działanie Ducha Świętego. Kluczem do zrozumienia tego zjawiska jest doktryna o duchowym działaniu aniołów i demonów w świecie materialnym. Zgodnie z nauczaniem Kościoła, duchy mogą oddziaływać na rzeczywistość fizyczną, choć nie mogą jej całkowicie kontrolować. Mogą wpływać na nasze emocje, myśli i percepcje przez manipulację środowiskiem, w którym żyjemy.
Ojciec Pio obserwował, że demony szczególnie koncentrują się na trzech aspektach domu: miejscach modlitwy, aby je zakłócić, miejscach odpoczynku, aby pozbawiać pokoju i miejscach jedności rodzinnej, aby siać niezgodę. Demon wie, że dom katolicki jest małym kościołem, tłumaczył swoim penitentom. Dlatego stara się go sprofanować tak, jak chciałby sprofanować świątynię. Święty Jan od Krzyża w Nocy Ciemnej Duszy opisuje, jak złe duchy wykorzystują zewnętrzne zakłócenia, aby osłabić naszą zdolność do kontemplacji i modlitwy. Dom, który powinien być miejscem duchowego wzrostu, może stać się przeszkodą w drodze do świętości, jeśli pozwolimy na penetrację sił ciemności. Ale dlaczego niektóre domy są bardziej podatne na takie infiltracje? Ojciec Pio wyjaśniał, że istnieją konkretne czynniki, które otwierają drzwi dla demonicznego wpływu. Pierwszym jest brak regularnej modlitwy w domu. Dom bez modlitwy to dom bez ochrony, ostrzegał. Drugi to obecność przedmiotów związanych z okultyzmem, nawet pozornie niewinnych. Trzeci to trwałe konflikty i nienawiść między domownikami, które tworzą duchowe rany w strukturze rodziny. Święty Alfons Liguori w swoich dziełach o teologii moralnej podkreśla, że miejsce zamieszkania ma bezpośredni wpływ na życie duchowe. Dom może być albo sanktuarium domowym, które wspiera wzrost w świętości, albo duchową pułapką, która systematycznie osłabia naszą relację z Bogiem. Co fascynujące, Ojciec Pio zauważył, że demony rzadko manifestują się w tysiąc dziewięćset sposób spektakularny w domach, to pozostawiają dla filmów i książek. Zamiast tego działają subtelnie, systematycznie, niemal niepostrzeżenie. Wprowadzają chroniczny niepokój, zakłócają sen, powodują nieuzasadnione konflikty, osłabiają chęć do modlitwy. Szatan woli być niewidzialny, mówił święty. Głośne manifestacje przyciągają uwagę i prowadzą do egzorcyzmów. Ciche niszczenie jest bardziej skuteczne. Ta duchowa infiltracja dzieje się stopniowo. Zaczyna się od małych zakłóceń, trudności z zaśnięciem, częstsze kłótnie, niechęć do modlitwy rodzinnej. Następnie problemy nasilają się. Bezsenność, stany lękowe bez przyczyny, uczucie, że coś wisi w powietrzu, unikanie niektórych pomieszczeń w domu. Kluczowe jest zrozumienie, że nie mówimy tu o naturalnych problemach czy stresie codziennego życia.
Ojciec Pio uczył rozróżniania duchów, umiejętności odróżnienia tego, co naturalne, od tego, co nadprzyrodzone. Prawdziwa obecność demona w domu ma charakterystyczne cechy, które święty zidentyfikował na podstawie dziesięcioleci doświadczeń duchowych. Czy jesteś gotowy rozpoznać te znaki w swoim własnym domu? Czy potrafisz odróżnić zwykłe problemy życiowe od duchowych ataków, które mogą systematycznie niszczyć pokój twojej rodziny? Gdy demon zdobywa stopień wpływu w domu, konsekwencje rozchodzą się jak niewidzialne fale przez każdy aspekt życia duchowego rodziny. Ojciec Pio, który przez lata obserwował takie przypadki w swojej posłudze duszpasterskiej, ostrzegał: gdy dom traci błogosławieństwo, dusze tracą pokój, a gdy dusze tracą pokój, tracą także zdolność do słyszenia głosu Bożego. Pierwszą i najsubtelniejszą konsekwencją jest stopniowe osłabienie życia modlitewnego. Nie dzieje się to dramatycznie, po prostu modlitwa staje się coraz trudniejsza. Słowa różańca zdają się tracić moc. Koncentracja podczas czytania Pisma Świętego rozprasza się bez powodu, a rodzinna modlitwa staje się źródłem irytacji zamiast jedności. Ojciec Pio tłumaczył swoim penitentom: demon nie może zniszczyć modlitwy, ale może uczynić ją tak trudną, że sami przestaniemy się modlić. Święty Jan Chryzostom w swoich homiliach o życiu rodzinnym wyjaśnia, że dom chrześcijański powinien być miejscem, gdzie modlitwa jest naturalna, jak oddychanie. Gdy ta naturalność zostaje zaburzona, gdy trzeba się zmuszać do każdej modlitwy, gdy słowa święte brzmią w naszych ustach obco, to może być znak duchowego zakłócenia w naszej przestrzeni życiowej. Druga konsekwencja to degradacja relacji rodzinnych. Ojciec Pio obserwował, że domy pod wpływem demonicznym charakteryzują się chroniczną napięciem między domownikami. Nie chodzi o normalne konflikty, które zdarzają się w każdej rodzinie, ale o trwałą atmosferę nieporozumień, gdzie każda rozmowa może się zmienić w kłótnię, gdzie miłość wydaje się wyparowywać, a cierpliwość wyczerpuje się o wiele szybciej niż zwykle. Demon uderza w sercu rodziny, mówił święty, bo wie, że rodzina to kościół domowy. Gdy zniszczy jedność rodzinną, zniszczy małe sanktuarium, które mogłoby być źródłem świętości.
Te konflikty mają specyficzny charakter, są dysproporcjonalne do przyczyny, trudne do rozwiązania przez zwykłą rozmowę, a ich częstotliwość stale wzrasta. Trzecia konsekwencja dotyka bezpośrednio zdrowia psychicznego i duchowego. Członkowie rodziny zaczynają doświadczać nieuzasadnionych lęków, stanów depresyjnych, problemów ze snem. Szczególnie dzieci stają się płaczliwe, mają koszmary, boją się pewnych części domu. Dorosła osoba może odczuwać chroniczne zmęczenie, które nie ustępuje pomimo odpoczynku, czy inexplicable uczucie smutku, które pojawia się głównie w domu. Święta Teresa z Lisieux w swojej autobiografii opisuje, jak duchowe ataki wpływały na całą jej rodzinę. Zauważała, że dom może stać się miejscem duchowego cierpienia, gdzie każdy dzień przynosi nowe wyzwania dla wiary i nadziei. Ale w przeciwieństwie do naturalnych problemów, te duchowe trudności nie reagują na zwykłe ludzkie rozwiązania, leki, terapię, zmianę stylu życia. Czwartą konsekwencją jest stopniowa utrata poczucia świętości w codziennym życiu. Dom przestaje być miejscem, gdzie łatwo myśleć o Bogu. Obrazy religijne zdają się tracić swoją moc pocieszenia, błogosławieństwa przed posiłkami stają się mechaniczne, a niedziela przestaje być dniem radości duchowej. Ojciec Pio nazywał to duchową anestezja, stanem, w którym dusza stopniowo traci wrażliwość na rzeczy Boże. Piąta konsekwencja to wzrost skłonności do grzechu. Nie chodzi o spektakularne upadki moralne, ale o subtelne osłabienie oporu przeciwko pokusom. Małe kłamstwa przychodzą łatwiej, cierpliwość wyczerpuje się szybciej, skłonność do gniewu wzrasta, a życie sakramentalne stopniowo traci priorytet. Gdy demon ma wpływ na dom, ostrzegał ojciec Pio, cnoty wydają się cięższe, a grzechy lżejsze. Współczesna psychologia duchowa, rozwijana przez takich teologów jak Henri Nouwen, potwierdzała obserwacje ojca Pio. Środowisko fizyczne ma głęboki wpływ na nasze życie duchowe. Dom, który powinien być miejscem odnowy i pokoju, może stać się źródłem duchowego wyczerpania. Najgorszą konsekwencją jest jednak stopniowa utrata nadziei. Rodziny żyjące w duchowo skażonych domach często doświadczają przewlekłego poczucia, że nic się nie układa, że problemy narastają szybciej niż można je rozwiązać, że Bóg wydaje się daleki i niesłyszący ich modlitw. To nie jest zwykła depresja ani kryzys wiary. To duchowe otępienie, które powstaje, gdy siły ciemności systematycznie blokują przepływ łaski w naszym najbardziej intymnym środowisku.
Ojciec Pio przestrzegał: rodzina, która ignoruje duchową walkę w swoim domu, skazuje się na życie w ciągłej obronie, nigdy nie doświadczając pełni pokoju, którą Bóg chce im dać. To ostrzeżenie nabiera szczególnej wagi, gdy zrozumiemy, że większość rodzin cierpi na ten symptom, nie zdając sobie sprawy z ich duchowej natury. Czy rozpoznajesz te znaki w swoim własnym domu? Czy twoja rodzina doświadcza tych subtelnych, ale wyniszczających konsekwencji duchowej infiltracji? Ojciec Pio nie zostawiał swoich duchowych dzieci bezbronnych wobec ataków demonicznych. Święty, który sam codziennie toczył walkę z mocami ciemności, opracował konkretny system duchowej obrony domu, oparty na zasadach teologii mistycznej i wieloletnim doświadczeniu duchowym. Pierwszą bronią przeciwko demonowi w domu jest zawsze Eucharystia, uczył ojciec Pio. Ale nie chodziło mu o okazjonalne przyjmowanie Komunii Świętej w niedzielę. Mówił o systematycznym budowaniu duchowej obecności Chrystusa w domu poprzez regularne życie sakramentalne całej rodziny. Dom, w którym mieszkają dusze żywiące się ciałem Chrystusa, staje się nie do zniesienia dla demonów, wyjaśniał. Kluczowy był rytuał, który ojciec Pio nazywał codziennym błogosławieniem domu. Każdego ranka najstarszy członek rodziny miał przejść przez wszystkie pomieszczenia, kropić je wodą święconą i odmawiać krótką modlitwę. Jezu, bądź Panem tego domu. Duchu Święty, napełnij to miejsce swoją obecnością. Matko Najświętsza, chroń naszą rodzinę. Ten prosty rytuał, wykonywany z wiarą i konsekwencją, tworzy duchową barierę, którą demony nie mogą przekroczyć. Ale ojciec Pio szedł dalej. Uczył o geografii duchowej domu, konkretnych miejscach, które wymagają szczególnej ochrony. Pierwszy to sypialnia małżeńska, którą nazywał sercem duchowym domu. Zalecał umieszczenie tam krzyża, obrazu świętej rodziny i kropidła z wodą święconą. Szatan atakuje miłość małżeńską, bo wie, że ona jest obrazem miłości Boga do Kościoła, cię tłumaczył. Drugie miejsce to kuchnia, którą postrzegał jako symbol gościnności i jedności rodzinnej. Zalecał błogosławienie każdego posiłku, nie jako mechaniczny rytuał, ale jako świadomą inwokację obecności Chrystusa przy rodzinnym stole. Gdy Chrystus jest obecny przy każdym posiłku, demon nie może zasiać niezgody w czasie jedzenia, mówił. Trzecie miejsce to próg domu. Ojciec Pio uczył o duchowej straży progowej, krótkiej modlitwie odmawianej za każdym razem, gdy ktoś wchodzi lub wychodzi z domu.
Święty Michale Archaniele, stań na straży tego domu i wszystkich, którzy w nim mieszkają. Ta praktyka tworzy duchową ochronę, która filtruje wpływy zewnętrzne. Rewolucyjną praktyką było to, co święty nazywał modlitwą o północy. Gdy rodzina doświadczała silnych ataków duchowych, zalecał, aby najduchowniejszy członek rodziny budził się o północy i odmawiał różaniec w głównym pomieszczeniu domu. Północ to godzina, gdy demony są najaktywniejsze, ale to także godzina, gdy modlitwa ma największą moc, wyjaśniał. Kluczowym elementem było także pościenie za dom. Ojciec Pio uczył, że każda rodzina powinna raz w tygodniu pościć o chlebie i wodzie, ofiarując ten post za duchowe oczyszczenie swojego domu. Niektóre demony można wypędzić tylko modlitwą i postem, cytował słowa Chrystusa. To dotyczy także demonów, które infiltrują nasze domy. Szczególną rolę odgrywała muzyka duchowa. Demon nie znosi piękna, które prowadzi do Boga, mówił ojciec Pio. Zalecał codzienne odtwarzanie muzyki sakralnej w domu, szczególnie gregoriańskiego śpiewu lub hymnów maryjnych. Gdy dom jest wypełniony świętą muzyką, duchy ciemności nie mogą w nim przebywać. Ojciec Pio wprowadził także praktykę duchowego sprzątania. Raz w miesiącu cała rodzina miała przejść przez każde pomieszczenie, usuwając wszystko, co mogło być duchową bramą dla zła. Książki, obrazy, przedmioty związane z okultyzmem, nawet pozornie niewinne talizmany czy pamiątki o dwuznacznym pochodzeniu. Każdy przedmiot w domu katolika powinien albo prowadzić do Boga, albo przynajmniej nie prowadzić od Niego, pouczał. Najważniejszą praktyką było jednak to, co nazywał rodzinną koroną. Każdego wieczoru cała rodzina zbierała się, aby odmawiać różaniec, ale w specjalny sposób. Każda osoba ofiarowała jedną dziesiątkę za konkretny aspekt ochrony domu. Pierwszą za oczyszczenie z wpływów zła, drugą za błogosławieństwo i pokój, trzecią za jedność rodzinną, czwartą za ochronę przed pokusami, piątą za wzrost w świętości. Rodzina, która się razem modli, nie tylko zostaje razem, staje się twierdzą duchową nie do zdobycia. Co najważniejsze, ojciec Pio przestrzegał przed walką z demonami we własnych siłach.
Nie walcz z demonem, pozwól Chrystusowi przez ciebie walczyć. Uczył pokory duchowej i zaufania, że to Bóg prowadzi walkę, a my jesteśmy tylko Jego narzędziami. Czy jesteś gotowy wprowadzić te praktyki w swoim domu? Czy wierzysz, że twoja rodzina może stać się duchową twierdzą, której żadne zło nie będzie mogło pokonać? W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, na cztery lata przed swoją śmiercią, Ojciec Pio otrzymał objawienie, które zmieniło jego rozumienie duchowej walki w domach katolickich. Tej nocy, podczas ekstazy mistycznej, ujrzał prawdę tak potężną, że przez kilka dni nie mógł o niej mówić. Gdy wreszcie podzielił się tym objawieniem ze swoimi najbliższymi duchowymi dziećmi, ich życie już nigdy nie było takie samo. Widziałem, powiedział ojciec Pio, jak każdy dom katolicki jest połączony niewidzialną nicią światła z każdym innym domem katolickim na świecie. Te nici tworzą ogromną sieć duchową, która okrywa całą ziemię. Ale tam, gdzie któraś nici zostaje przerwana przez grzech lub obecność zła, całe obszary tej sieci stają się słabsze. To objawienie ujawniło mu rzeczywistość, której teologowie ledwie dotykali, że domy katolickie nie istnieją w duchowej izolacji. Każdy dom, który poddaje się wpływom ciemności, osłabia nie tylko swoją rodzinę, ale także duchową obronę innych rodzin w swojej okolicy, w swojej parafii, w swoim kraju. Demon wie o tej sieci, kontynuował święty. Dlatego nie atakuje domów przypadkowo. Szuka kluczowych węzłów, rodzin, które są duchowymi liderami w swoich społecznościach. Gdy zdoła przełamać obronę takiego domu, może przez niego wpływać na dziesiątki innych rodzin. To wyjaśniało, dlaczego niektóre ataki duchowe na domy były szczególnie intensywne. Demon nie marnował energii na rodziny duchowo obojętne. Koncentrował się na tych, które mogły być latarniami wiary dla innych. Paradoksalnie, im bardziej rodzina starała się żyć świętym życiem, tym bardziej stawała się celem ataków. Ale najważniejsza część objawienia dotyczyła obrony. Ojciec Pio ujrzał, że każdy dom, który skutecznie broni się przed złem, nie tylko chroni swoją rodzinę, automatycznie wzmacnia duchową obronę wszystkich domów w swojej sieci. Gdy jedna rodzina żyje w świętości, mówił, to jak węgiel drzewny w ognisku rozpala wszystkie węgle wokół siebie. Święty zrozumiał, że duchowa walka o domy to nie bitwy izolowane, ale elementy jednej wielkiej wojny między Królestwem Bożym a mocami ciemności.
Każda rodzina, która wprowadza praktyki duchowej obrony, staje się żołnierzem w tej armii światła. Najgłębszą prawdą objawienia było jednak zrozumienie, że dom katolicki to nie po prostu miejsce, gdzie mieszkają katolicy. To sakrament domowy, święte miejsce, które ma moc uświęcania wszystkiego wokół siebie. Prawdziwy katolicki dom, wyjaśniał ojciec Pio, to jak mały klasztor. Każde pomieszczenie może stać się kaplicą, każdy posiłek może stać się Eucharystią domową, każda rozmowa może stać się głoszeniem Ewangelii. To oznaczało rewolucyjną zmianę perspektywy. Zamiast postrzegać swój dom jako miejsce, które trzeba chronić przed złem, rodziny miały zacząć widzieć go jako bazę misyjną, z której promieniuje światło na cały świat. Nie chowajcie się przed demonami, mówił święty. Świećcie tak jasno, że oni będą się przed wami chować. Objawienie zawierało także konkretną instrukcję. Ojciec Pio otrzymał modlitwę, którą nazywał koroną domową. Miała być odmawiana codziennie przez najstarszego członka rodziny, stojącego w centralnym punkcie domu. Jezu, Królu wszystkich domów, koronuję Cię władcą tego domu i wszystkich, którzy w nim mieszkają. Niech Twoja krew najświętsza obmyje każdy kąt tego miejsca. Niech Twoje serce najświętsze będzie sercem naszej rodziny. Mario, Królowo rodzin, weź nasze życie pod swoją opiekę. Święty Józefie, patronie domów katolickich, strzeż naszego ogniska. Święty Michale Archaniele, stań na straży naszych drzwi. Wszystkie anioły i święci, czyńcie z naszego domu małe niebo na ziemi. Men. Ta modlitwa odmawiana z wiarą i miłością miała moc nie tylko chronić dom, ale także przekształcić go w duchowy magnes, który przyciąga błogosławieństwa i odpycha zło. Finalne objawienie ojca Pio brzmiało jak proroctwo. Nadchodzi czas, gdy domy katolickie będą ostatnimi bastionami wiary. Gdy kościoły będą puste, domy będą pełne obecności Bożej. Gdy świat pogrąży się w ciemności, rodziny będą światłem. Przygotujcie swoje domy już teraz. One będą schronieniem dla świata, który zagubi swoją drogę. Dziś wieczorem, gdy twoja rodzina zbierze się do kolacji, spójrz na nich innymi oczami. To nie są po prostu twoi bliscy, to duchowi współtowarzysze w wielkiej wojnie między światłem a ciemnością. Twój dom to nie tylko budynek, to święte miejsce, które może stać się źródłem błogosławieństw dla całego świata. Pięć znaków obecności demona w domu.
które Ojciec Pio zidentyfikował, to nie powód do strachu. To narzędzia rozpoznania, które pozwalają ci przejąć kontrolę nad duchową rzeczywistością twojego najświętszego miejsca na ziemi. Gdy rozpoznasz te znaki, przestaniesz być ofiarą duchowych ataków, a staniesz się świadomym wojownikiem w armii światła. Czy zauważysz dziś te subtelne sygnały w swoim domu? Czy wprowadzisz praktyki, które Ojciec Pio otrzymał w objawieniu? Czy pozwolisz swojej rodzinie stać się tym, czym powinna być od początku, małym niebem na ziemi, które przyciąga anioły i odstrasza demony? Twój dom może być twierdzą, twoja rodzina może być światłem, twoje życie może być misją. Wszystko zależy od decyzji, którą podejmiesz dzisiejszej nocy, gdy położysz się spać w miejscu, które może być albo bezpiecznym schronieniem, albo duchowym polem bitwy. Ojciec Pio czeka, aby poprowadzić cię do zwycięstwa. Czy pozwolisz mu zostać duchowym przewodnikiem twojego domu? Niech Ojciec Pio prowadzi twoją duszę do świętości, a twój dom stanie się bramą do nieba.